Ta wiedza, którą miał wyniesioną z uczelni, ale jest bardzo wiele osób odpornych na to, które mimo, że przeszły to szkolenie, to mimo to mają umysł otwarty i im to nie zaszkodziło. Także nie należy mówić, że pobyt na uczelni specjalnie szkodzi. Jest pewne złudzenie, któremu ludzie ulegają, mianowicie, że studia dają jakąś inteligencję, czy dają patent na inteligencję. Otóż Henry Ford, wtedy panowała taka zasada, że jak człowiek chciał zostać dyrektorem fabryki, to najpierw musiał, nie Ford, przepraszam, tylko, przepraszam bardzo, Taylor, musiał zacząć karierę zamiatacza, potem ślusarza, prawda, i tak dalej. To była normalna zasada, tak powinno być. Tak powinno być, nie wiem, czemu teraz się od tego odeszło. Kształci się kadrę ludzi, która jest oderwana zupełnie od prawdziwych problemów fabryki. Otóż on stwierdził ze zdumieniem, że znalazł wśród robotników, prostych robotników, ludzi inteligentniejszych od siebie. Dzisiaj to zjawisko nie występuje, nie dlatego, że robotnicy zgłupieli, tylko dlatego, że każdy, kto wykazuje chociaż odrobinę inteligencji, jest porywany, od razu wyrywany na wyższą uczelnię. W związku z czym no, nie ma już kogo wśród tych prostych robotników. Więc jest bardzo rzadko się zdarza, że on nie pójdzie na wyższą uczelnię, bo żeby nie gubić tych diamentów, to się ich tam porywa nawet 10 razy tyle i mniej tych inteligentnych jest. Także o tym pamiętać trzeba. I to tyle, co chciałem powiedzieć na ten temat. Chciałem też uprzedzić jedną rzecz, bo ja wiem, że będą pytania do mnie i pytania będą na pewien temat. Chciałbym poprosić o listę laureatów. Tutaj tam ona jest. Macie przecież ten papier, tak na pewno. Ja gratuluję oczywiście zwycięzcom, to są prawdziwe pieniądze i oni na to zarobili i to jest, mogli sobie kupić nawet laptop z zysku. Mam nadzieję, że to były prawdziwe pieniądze. Nie wiem, jak to było. Zanim ktoś mnie oskarży o to, że ja twierdzę, że kobiety są złe, to proszę popatrzeć na listę laureatów. Dziękuję bardzo.
Skupiając się na temacie naszej debaty, chciałabym, żebyśmy się też zastanowili i tutaj też pytanie jest skierowane zarówno do pana Andrzeja Olechowskiego, jak i do pana Janusza Korwina-Mikke. Bo wiemy, że postęp naukowo-techniczny w informatyce i telekomunikacji prowadzi do nowych rozwiązań biznesowych. Co więcej, te nowe możliwości techniczne oraz zmiany gospodarcze wpływają na zmiany społeczeństwa, życie i edukację. I czy polska edukacja nadąża nad globalnym rozwojem?
I chciałabym właśnie, żebyśmy się nad tym zastanowili, ponieważ też powołując się na raport przygotowany przez Konfederację Pracodawców Polskich, on potwierdził fakt, iż polski system edukacji nie jest przystosowany do zmieniających się warunków na rynku pracy. I tutaj bym prosiła o wypowiedzenie się pana Andrzeja Olechowskiego.
Tutaj odpowiedź jest jednoznaczna, mianowicie widzimy po liczbie patentów w Polsce, która jest mała i spada. Widzimy po osiągnięciach polskiej nauki, które są mizerne, jeśli chodzi o wynalazki i osiągnięcia intelektualne, które mogłyby służyć następnie działalności gospodarczej, rozwijane być w działalności gospodarczej, że system zarówno edukacji, jak i system badań naukowych w Polsce nie funkcjonuje. W obu przypadkach za główny problem ja postrzegam brak konkurencji. Brak konkurencji na właściwym poziomie, zarówno wśród instytucji kształcących, jak i wśród instytucji prowadzących badania. Niewątpliwie też w tle jest brak środków, wystarczających środków. Ale coś tak jest jednakże, że tak jak przy tych samych środkach mogą być w Polsce lepsze uczelnie i gorsze uczelnie, a wiemy, że tak jest. Tak samo są ludzie, którzy prowadzą lepiej zorganizowane badania bądź gorzej zorganizowane badania. Problem jednakże jest gdzieś indziej i ja go upatruję przede wszystkim w braku konkurencji.
Teraz prosiłabym o wypowiedzenie się pana Korwina-Mikke.
Przepraszam, sorry.
Tak.
Tu akurat zgadzam się z moim uczonym przedmówcą, że brak konkurencji zabija. I ja bym chciał widzieć, żeby w Polsce było te kilkadziesiąt uczelni, z których co roku ze 4-5 bankrutują. Bo jeżeli uczelnie nie będą bankrutowały, jeżeli złe firmy nie bankrutują, to nie ma rozwoju. Muszą złe firmy bankrutować, a na ich miejsce przychodzić dobre. Co akademikom się wydaje czymś horrendalnym, ale tak właśnie powinno być. Uczony i naukowiec, bo to nie jest to samo, czy pracownik naukowy to też nie jest to samo, no, powinni jednak liczyć się z możliwością utraty pracy, liczyć się z możliwością... Rzecz nie idzie w pieniądzach. Tutaj się akurat bym nie zgodził, że chodzi o pieniądze, z tymi, którzy tak mówią. Insulina została odkryta w ten sposób, że człowiek tam wyprosił, żeby mu podczas wakacji pracować w laboratorium, kupił tam 20 świnek morskich, prawda, czy 30 i tak działał. I wykrył insulinę, bo miał swoją ideę. Otóż nie pieniądze decydują, tylko decyduje pomysłowość i w gruncie rzeczy pomysłowość jest większa, jeżeli pieniędzy jest mniej. I słynny anegdotyczny przykład o tym, że jak w kosmosie Ciekły długopisy, były problemy obciążenia, nie chciały pisać. To Amerykanie wydali 150 tysięcy dolarów, bardzo mało zresztą, na skonstruowanie długopisu, który by działał w kosmosie, a Rosjanie użyli ołówka. Także brak pieniędzy bardzo rozwija, bardzo rozwija i problemem, który jest przed dzisiejszą nauką, jest to, że ma za dużo pieniędzy, a nie za mało. Pieniądze są wydawane w sposób nieprawdopodobny na idiotyczne kompletnie badania, pod pretekstem, tym słynnym pretekstem, prawda, że one są twórcze i dzisiaj się ich nie docenia, ale kiedyś się je doceni. Absurdalne doktoraty się robi, oczywiście na stypendia doktoranckie, i one powodują, że zdobywcy takich doktoratów i innych prac naukowych na wszystkich radach naukowych mają większość nad prawdziwymi uczonymi, bo prawdziwych uczonych jest 1%, 2%, 3%, tych, o których zależy postęp nauki, ale na Radzie Wydziału jest ich też te 1, 3%, 2% czy 3%. I górę biorą nie ci, którzy zajmują się nauką dla nauki, tylko ci, którzy zajmują się nauką dla pieniędzy. I to jest główny problem nauki. Uczelnie są upaństwowione i dlatego nie ma konkurencji. To, co trzeba zrobić, trzeba zlikwidować państwowe uczelnie, wprowadzić konkurencję między prywatnymi, żeby konkurowały. Bo dzisiaj jest taka sytuacja, że prywatne uczelnie to są takie same jak państwowe, tylko gorsze. Nie dlatego, że są gorsi profesorowie, są ci sami profesorowie, tylko wykładają w innych godzinach, tylko dlatego, że studenci zdolni pchają się na uczelnię państwową, bo jest za darmo, mają to samo, prawda? W związku z czym na uczelniach prywatnych przy samych profesorach są uczniowie średnio znacznie mniej zdolni, bo tamci się już dostali za darmo, studia za darmowe. I na tym polega różnica między tymi uczelniami i to jest nieuczciwa konkurencja. Te uczelnie państwowe tworzą nieuczciwą konkurencję i dlatego trzeba państwowe uczelnie zlikwidować, a po to, żeby wszystkie uczelnie były konkurencyjne. I powiedzmy jasno, studia, tak jak słusznie mówił mój wielce uczony przedmówca, powinny się opłacać. Jeżeli człowiek w Stanach Zjednoczonych studia medyczne kosztują 200 tysięcy dolarów, 300 tysięcy dolarów i tak dalej, to jest dużo pieniędzy. Ale jeżeli lekarz zarabia 150 tysięcy dolarów, a średnie zarobki są 80 tysięcy dolarów rocznie, to jak łatwo policzyć, w 5 lat ten człowiek z różnicy między średnimi zarobkami a zarobkami lekarza, 5 lat spłaca ten dług i wtedy idą na medycynę ci, którzy naprawdę chcą być lekarzami, a nie ci, którzy chcą sobie 2 lata postudiować, bo mają jakiś tam, albo wojska chcą uniknąć, albo coś takiego. No teraz już na szczęście ten motyw zniknął i jaki jest efekt? I byłem na uczelni parę dni temu, na prywatnej uczelni, na której było 12 tysięcy studentów. Jak wprowadzono zawodową służbę, ilość studentów spadła do 2800. To świadczy o motywacjach, które kierują ludzi, kiedy idą na studia i oczywiście miłość do nauki powinna nimi kierować, a nie chęć uniknięcia służby wojskowej. To tyle, dziękuję bardzo.
Ja bym chciał słówko do tego dodać. Pan Korwin-Mikke ma niewątpliwie rację, że brak pieniędzy wzmaga pomysłowość, tak samo jak brak seksu. Dlatego ubóstwo i celibat są zalecane, kiedy się chce podnieść swoją wrażliwość duchową i pracę intelektualną. Ale odpowiadaliśmy na pytanie, czy o wdrożenia gospodarcze wynalazków i innowacji, a te niestety bez pieniędzy są niemożliwe.